Siemano, jestem Powerful691, a to w końcu wcześniej zapowiadany Let's Play z gry Minecraft. Będą może z 3 sezony, jak na razie. To jest pierwszy odcinek pierwszego sezonu. A więc może sobie stworzymy nowy świat już. Let's Play. Ja tutaj gram. Będę grał na angielskiej wersji, ponieważ kiedy gram na polskiej, w ogóle wszystko mi się laguje tak strasznie, że nie mogę normalnie grać. A więc wiecie, <laughs> będę musiał grać na angielskiej. Ale to wam nie będzie przeszkadzało. Będę tłumaczył. Okej. Jak jesteśmy. O, sobie zrobimy pierwszą rzecz. Bo mi się może troszkę lagować Minecraft, bo zawsze tak mam na początku jakiejś nowej gry. O, ale głośno. Jeszcze zobaczę. Niestety opcje. Jeżeli nie będziecie źli, to pierwszą noc będę grał bez potworków, a resztę już. Wbijamy drewno. Tak się zastanawiam, że poszukam jakiejś dużej góry i tam się chyba osiedlę. Górze. O, wbijemy tutaj sobie na górę. O, wilki. Ale szkodzi. To jest jeszcze wejście. O. Przepraszam. <laughs> Nie wiem, jakieś mam lagi. Gram na największych ustawieniach renderu. No dobra, ważne, że nam tak działa. Może przejdziemy sobie o, tutaj. Gdzieś tak na 10. odcinku będę grał na takim Paintful, taki tekstur pack poprawiający grafikę w grze. Stworzymy narzędzia jakieś. Kilof i siekierka. Tak sobie zbierzemy crafting table. Bijemy tutaj na górę. O tak, dobrze. Puśćcie mnie.
Jak są te drzewa, to już będzie oznaczało, że gdzieś będą góry. Pozbieramy drewno. Na razie mam zamiar tylko nagrywać z Minecrafta. No, pierwszy odcinek może będzie trwał 7 minut. Zapomniałem włączyć zegarka odliczający czas. Pierwszą krówkę zaczniemy toporkiem. Mam zamiar grać na modach, będzie Rei's Minimap, Timber Mod, czy Timber Mod, że tylko ostatni pieniek i potem całe drzewo znika. Są dwie wersje tego, że tylko pieniek znika i razem z liściami. Ja chyba wezmę ten razem z liściami. O nie, obecnie się z nim gdy kilofem teraz. Chodźmy tutaj. Ja tak myślałem, żeby na początek tutaj sobie gdzieś zbudować domek. Tylko dobrze, to jest ciągle drewno. Chodź tutaj. Ja już kilka razy wcześniej nagrywałem nawet. Tylko miałem zawsze błędy. Nie to nagrywałem. Mówię wam. Nie odpalam i nie to nagrywam. Bo tylko jak siedzę w menu. Przelecę z kawałeczek. Albo nie. Gdzie jest zachód? Bo na zachodzie, przynajmniej ja mam takie szczęście, że są góry. <laughs> Ja nie chcę zimy. Ciekawe tak, żeby nie było zimy. A widzicie, już są góry. To spoko. O, tutaj jest już morze. Idziemy na wschód. Jednak. Idziemy sobie na wschód. Lewy wschód. Czyli możliwość będę skręcał w lewo. Mięsko mamy. Na razie nam nic nie ubywa. Pogram na peaceful. Ale spokojnie, pierwsza noc jej zmieniam. Ja nie jestem taki, że muszę grać, wiecie. Ja się boję potworów.
Nie no. O, lawa, fajnie. Ale się nie będę uganiał za nimi jak jakiś... Na, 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 na. Aha, drzewo nie urosło na kamieniu. Oddaj. O, to fajnie, tu będziemy mieć źródło. Tutaj się mi nic nie podpaliło. O, badali już niech się jara. To osiedlimy się gdzieś. Aha, aha. Lagi mam. Dobra, dobra, uspokójcie się. Spokojnie. A już nie ma drzew. A jak są polany. O, takie tereny to ja lubię. Wełnę, wełnę. Stawiam wełnę, fajnie, teraz to. O, jeszcze tak. Nie być. O, fajnie, dżungla będzie.